Siedzimy na drewnianych krzesłach, serca nasze są w baglinie. Przeżywamy ten czas wolny, taka myśl wesoła płynie. Hej, ha, przynieś coś do żarcia, paczek chipsów aż 40 i będziemy sobie mówić szkolne opowieści. Woda leje się litrami, wokół nas jest bardzo brudno, ale rozmowa się klei, więc nie jest tu smutno. Hej, ha, przynieś coś do żarcia, paczek chipsów aż 40 i będziemy by sobie mówić szkolne opowieści. Jeden gada o absurdach, drugi o swoich przypałach, trzecia się już odkleiła, ale to nie dramat. Hej, ha, przynieś coś do żarcia, paczek chipsów aż 40 i będziemy sobie mówić szkolne opowieści. Wszyscy są już roześmiani, wiater ciepły w koło wieje. Niestety ten czas się kończy i nikt się już nie śmieje. Hej, ha, przynieś coś do żarcia, paczek chipsów a 40 i będziemy sobie mówić szkolne opowieści. Konsekwencje są widoczne, wszystko się już nam układa, każdy każdego szanuje, jesteśmy skarbem świata. Hej, ha, przynieś coś do żarcia, paczek chipsów A40 i będziemy sobie mówić szkolne opowieści. To piszcie resztę sami.